Co? Dzień dobry. Zaczynamy sezon. Późno, bo późno. Jakieś przeziębienia się wkradły, ale jesteśmy już gotowi.
Tak jest.
Sound spocik przy piąteczku. I lecimy.
Trzymajcie kciuki.
Dwie foczki. Opony zmienione na zimowe. Idziemy mrozić. Ciepło jak cholera dzisiaj, także pewnie będzie szorstko. Będzie. Dobra. 3, 4.
O kurde.
No.
Szorstko.
No, ma być dzisiaj sztormik, ale się jeszcze nie zaczął. Także idealnie płaska tafla wody, mikrofalka, przyjemności. Karolina stęka, ale można siedzieć i siedzieć. Nie wiem, ile już siedzimy, ale morsowanko jeszcze naciągane. Wczesna jesień.
O, idzie sztorm.
Tak. Powoli się zaczyna jakaś tam falka. Co, idziemy?
Dan.
Dobra, wracamy grzać dupy. Czekaj, jeszcze foteczka na plaży.
Pierwszy zaliczony. Jest dobrze.
No nie jest chujowo.
Takie piąteczki lubimy.